Słucham.
Dzień dobry, czy może Wiatrak Eugeniusz jeszcze żyje?
Słucham?
Czy żyje jeszcze pan Wiatrak Eugeniusz?
A kto, kto mówi?
Kolega stary.
Już poproszę.
O, żyje.
No słucham.
Dzień dobry! Nie wiem, czy mnie jeszcze pamiętasz, ja dzwonię ze Stanów, bo teraz wyjechałem. Hej, Eugeniusz! Pamiętasz mnie? Janek! Eugeniusz!
Co?
To ja, Janek, nie pamiętasz mnie?
Poczekaj chwileczkę.
Eugeniusz, to ja, Janek, nie pamiętasz mnie? Pamiętasz, razem studiowaliśmy, ale studiowałeś ty, <laughs> niewykształcony kretynie. Słuchaj, w każdym razie mam dla ciebie pieniądze.
No słucham.
A, na pieniądze zawsze łasy, no, no, taka jest chamska, cechanska. Słuchaj, mam dla ciebie dużo, dużo pieniędzy, bo ja byłem w Stanach i się dobrze dorobiłem, wiesz? Jestem biznesmenem teraz, mam bank swój w Nowym Jorku. I naprawdę dla mnie żaden problem dać ci tam milion dolarów czy coś w tym stylu.
Halo, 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 tak za szybko rozmawiamy. Z kim my rozmawiamy, z kim?
Ja jestem pana stary kolega, Janek Dziurmen. Nie pamięta mnie pan?
Proszę?
Nie pamięta pan Janka Dziurmena? No Eugeniusz, nie udawaj.
Czy pan nie pomylił numer?
Nie, Eugeniusz Wiatrak, tak? O ile mnie pamięć nie myli, bo ja już naprawdę...
trzydzieści cztery dziesięć osiemdziesiąt dziewięć.
Tak!
Co?
Tak, zgadza się. Ja naprawdę mam dla pana bardzo dużo pieniędzy. Milion dolarów mogę nawet panu dać, a teraz jestem bogatym biznesmenem w Stanach. I tak właśnie dzwonię po moich starych kolegach w Polsce i rozdaję im pieniądze.
Co?
To bardzo ciekawe, bo ja już niedługo będę umierał i chcę coś dobrego dla ludzi zrobić.
Proszę?
Ja już jestem bardzo stary i niedługo umrę, a tutaj mam bardzo duży majątek w Stanach i chciałbym tutaj porozdawać komuś trochę pieniędzy w Polsce starym znajomym.
Mówże pan konkretnie, bo nie wiem, o co panu chodzi.
Proszę pana, jestem pana starym znajomym, teraz jestem w Stanach. Mam bank i chcę moim starym znajomym porozdawać trochę pieniędzy, więc dzwonię do pana i mówię z taką sprawą. Czy chcesz w końcu trochę pieniędzy, człowieku?
Ale kto mówi? Przedstaw się.
Kolega Jan Dziurmen, stary kolega Eugeniusza Wiatraka.
Ale skąd pan dziadka zna?
Ja znam dziadka z starych czasów, pamiętam, razem z nim jeszcze w czasie wojny działaliśmy i w ogóle.
Ale gdzieście działali?
W lesie!
Poczekaj pan, porozmawiam.
Przecież nie wiesz, że partyzantka była w lesie.
Poczekaj pan.
Hej, Eugeniusz, słyszysz mnie?
Ja tutaj muszę kończyć, bo mi się monety kończą. Niestety, bo ja wiesz, ze Stanów dzwonię. I... Eugeniusz.
No słucham, ale to pomyłka.
Nie pomyłka! Nie pomyłka! Ja naprawdę pamiętam, dostaniecie dużo pieniędzy! Będziecie niedługo bogaci! Naprawdę kieszeni potąd! Niesamowita sprawa, naprawdę, naprawdę. Jej, to pan Eugeniusz jest tym Żydem, którego uratowałem. Nie wiem, czy pan wie, ale pan jest na pół Żydem, na pół Polakiem. No zdarza się niestety, wiem, że duże nieszczęście, ale zawsze. Dobra, monety mi się kończą, goodbye, bye bye, niedługo przyślę pieniądze. Pa. <laughs> No, pa, Żydku.